Ruszamy z nowym projektem. Chcemy Wam dać to, co najlepsze.
Rozmowy z ciekawymi ludźmi.
Tematy codzienne i nietuzinkowe.
Informacje dla młodszych i dla starszych.
Historie widziane z różnych perspektyw.
Relacje z interesujących wydarzeń.
To wszystko od nas, dla Was. Po prostu Radio Gryf, czyli...
Pałacowe Radio Internetowe. Dziś podzielę się z wami pewnymi refleksjami. Opowiem o miejscu, które nie jest zwykłą placówką oświatową, bo przepełnia je kultura, kreatywność i ciepło pasjonatów, którzy tę instytucję tworzą. Ostatnio miałem okazję rozmawiać z panem, który wiele lat temu również uczęszczał tu na zajęcia. Co ciekawe, po latach wrócił, ale już jako pracownik. Jest także pani projektująca niegdyś scenografię do spektakli teatralnych. Poznała wielu znanych reżyserów i twórców. Słyszałem, że pracuje tu też osoba, która oprócz zamiłowania do muzyki kocha historię, szczególnie naszego regionu. Ciekawostką jest również to, że pani, która na co dzień zajmuje się edukacją morską, prywatnie jest prawdziwym wilkiem morskim i dzieli się tajnikami żeglarstwa z młodzieżą, także na pełnym morzu. Z tego wszystkiego wynika jedno. Pałac Młodzieży to miejsce pełne ciekawych osób, które swoimi pasjami zarażają młodszych. Bo jak mówi staropolskie przysłowie, czym skorupka za młodu, ciąg dalszy już znacie. Pracownia Edukacji Morskiej ma już 25 lat. Czym zafascynowała panią edukacja morska?
Możliwością połączenia pracy i zainteresowań. Po zakończeniu swojej edukacji podjęłam pracę i przez 15 lat związana byłam ze szkołą szczecińską, która była bardzo zaangażowana w edukację dzieci i młodzieży. Szkoła organizowała m.in. ogólnopolski konkurs Młodzież na Morzu, Flis Odrzański, czy pomagała przy Olimpiadzie Geograficznej i Nautologicznej. Dzięki tym działaniom każdego roku młodzież i ja mogliśmy uczestniczyć w spływach Odrą z brzegu do Szczecina czy rejsach po Bałtyku. To moja pierwsza szefowa przełożona, wieloletni nauczyciel, dyrektor szkoły, zasiała we mnie to ziarno. A gdy przyszedł czas zmian i dołączyłam do zespołu Pałacu Młodzieży, rozpoczęłam pracę w Pracowni Edukacji Morskiej z Wiesiem Zajdlerem. I wykorzystałam tą szansę. Gdy mogłam uczyć się wiele od Wiesia, dziś robię to, co lubię. Pracuję w edukacji morskiej z ludźmi, którzy mają pasję i działają z dziećmi i młodzieżą. Praca ta daje mi wiele satysfakcji, a każdy rejs jest fascynujący i magiczny.
Co wnosi edukacja morska w nasze życie?
To trudne pytanie, ale obserwując to, co dzieje się dookoła w dobie wszechstronnego internetu, telefonii komórkowej, trudno jest zachęcić młodego człowieka, ucznia, do aktywnego spędzenia czasu. Żeglarstwo kształtuje młodego człowieka, uczy samodzielności, odpowiedzialności, pracy w zespole i otwartości. Kształtuje charakter i uczy samodzielnego myślenia, analizowania czy planowania. Uczy pokory, ale także pewności siebie i rozbudza w nas marzenia na kolejne przygody, rejsy. I to właśnie wnosi edukacja w nasze życie.
To mądre słowa. Jak wyglądają zajęcia na otwartych wodach?
Jeśli chodzi o ucznia Szkolnego Koła Edukacji Morskiej, a mamy takich kół ponad 40, zanim trafią na zajęcia praktyczne na wodzie czy na rejs, muszą najpierw poznać trochę teorii. Dodatkowo wziąć udział w zajęciach na basenie z doskonalenia nauki pływania, ratownictwa, czy jak każdy przyszły załogant pałacowych rejsów morskich w szkoleniu z pierwszej pomocy na WOPR-ze. Kiedy szkolne koła przystąpią już do tych działań, kolejnym krokiem są już zajęcia praktyczne na wodzie. Tych zajęć jest w zależności od wieku uczestnika 20 do 30 godzin w roku. Korzystamy z bazy i sprzętu Centrum Żeglarskiego, gdzie uczniowie szkolą się na optymistach, DZ-ach czy pływają na innych jachtach po jeziorze Dąbie. Starsi licealiści mają tą możliwość i pływają już dalej, na zalew, na Bałtyk. I pływają na Darze Szczecina, Urtice czy Zrywie. A jak jest na rejsie? Każdy jest członkiem załogi, czy to na jachcie, czy żaglowcu, bo na kapitanie Borchardzie Pałac Młodzieży organizuje już od 7 lat takie rejsy. Musimy robić wszystko. Wykonywać każde polecenie kapitana, oficerów czy innych członków załogi stałej. Czyli stoimy na wachtach w dzień i w nocy, za sterem prowadząc jacht do kolejnego portu. Zrzucamy i stawiamy żagle. Ale także przygotowujemy posiłki, śniadania, obiady i kolacje. Ale oprócz tych wielu obowiązków, jakie mamy, mamy również okazję do zwiedzenia kolejnego portu, kolejnego miasta, wspólnej zabawy czy wieczoru śpiewając szanty.
To naprawdę niesamowite. Ptaszki ćwierkają, że ruszył nabór na nowy rejs.
Rzeczywiście, panie redaktorze, <laughs> tak, przed nami kolejna morska wyprawa.
Już w lutym Pałac Młodzieży w Szczecinie ogłosił nabór na kolejne rejsy w ramach projektu Na szlaku Wielkich Wypraw. Planujemy w tym roku 2 rejsy z udziałem 56 uczniów oraz 6 nauczycieli, opiekunów kół edukacji morskiej. W tym roku popłyniemy tylko na jednej jednostce, żaglowcu Kapitan Borchardt, bo na pokład Borchardta możemy wziąć młodego adepta, 12-13-latka. I to jest ten plus Borchardta. Tegoroczne rejsy planujemy w sierpniu. Na trasie z Bremerhaven w Niemczech popłyniemy na północ Danii. Jeśli warunki pogodowe, bo na Morzu Północnym jest różnie, pozwolą, dopłyniemy do Esbjerg i Tybornu, a stamtąd jeszcze wyżej, gdzie zrobimy podmianę załóg, która popłynie do Halmstad i Ystad w Szwecji, a rejs zakończymy w Świnoujściu. Chociaż dlaczego nie w Szczecinie? Te wszystkie informacje są na stronie internetowej Pałacu Młodzieży i to, co jest fajne. Rejsy cieszą się dużym zainteresowaniem wśród dzieci ze szkół edukacji morskiej, ale i innych. Miło jest słyszeć pozytywne opinie od uczestnika rejsu, czy później od jego rodzica. I to właśnie jest to najważniejsze. Ten uśmiech, chociaż czasami jest bardzo trudno. Deklaracja ich na kolejny rejs. A mnie i chyba innych nauczycieli. To daje wielką motywację do kolejnych działań.
Kapitalnie. Dziękujemy bardzo.
Ja również dziękuję.
A czy wiecie, że w tym tygodniu wypada Międzynarodowy Dzień Pisarzy? Każdy z nas, omawiając wiersze i czytając lektury w szkole, nieraz zastanawiał się, co właściwie autor miał na myśli. Przecież ten wiersz wcale nie jest logiczny. Czy to na pewno książka, a nie scenariusz filmowy? Te pytania najczęściej pojawiają się przy pierwszym kontakcie z utworem. Ale teksty pisane, a przede wszystkim ich autorzy, chcą przekazać czytelnikowi coś więcej niż zwykłą treść. Pisarze to najczęściej ludzie postrzegający świat nieco inaczej, głębiej patrzący na codzienne życie i problemy. I to często przez pryzmat swoich kłopotów i rozterek tworzą piękne wiersze albo wciągające fabuły książek. Czytając literaturę, poznajemy więc nie tylko piękno ludzkiej wyobraźni, ale też historię osób, dzięki którym ona się tworzy. A może i ty masz ciekawą historię, którą warto spisać? Jeżeli tak, weź pióro do ręki i zmieniaj świat.
Codziennie jest jakiś dzień. Pisarza, poety, psa czy kota. Ale są takie dni, o których zawsze powinniśmy pamiętać. Chociażby po to, żeby ratować własną skórę. Ale są zapominalscy. Właśnie dla takich mam wiadomość. W tym tygodniu mamy Dzień Kobiet. Jak dobrze wiemy, nasze ukochane dziewczyny robią się bardzo nerwowe, gdy zapomnimy o ważnych dla nich wydarzeniach. Rocznica, urodziny czy właśnie wyżej wymieniony dzień. Panowie, polecam jak najszybciej zaopatrzyć się w prezent, aby uniknąć latających krzeseł w domu. Kwiaty, czekoladki, słodki pluszak. Najważniejsza jest pamięć, nie prezent. Gdyby się tak zastanowić, czy potrzebujemy specjalnego dnia, żeby zacząć myśleć o damach w naszym życiu? Mama, babcia, przyjaciółka czy dziewczyna, żadna z nich się nie obrazi, gdy dostanie jakiś spontaniczny prezent. Może warto spróbować obchodzić Dzień Kobiet częściej niż raz w roku? No to powodzenia i do usłyszenia!